Dzisiejsze spotkanie w Starostwie Powiatu Tomaszowskiego na temat kształcenia i pozyskiwania środków z Unii Europejskiej zorganizował Wydział Funduszy Pomocowych Starostwa Powiatowego.
W życiu, tylko umowa o pracę, tylko tydzień ponad za tydzień się wszystko zmieniło. Teraz mówią, że umowy zlecenia. Teraz mówią, że w ogóle nie wiadomo i nie będzie wiadomo do końca marca, jak zatrudniać nauczycieli. A mówią, no ale to będzie od tego odeszli. Ale od tego odeszli już odeszli.
Chcę nadmienić, iż takie spotkanie jest już po raz drugi w bieżącym roku.
W sensie to już się zmieniało. Więc ja się bardzo mówię, to wszystko jest takie, no Znaczy to też może nie jest jego...
Pierwsze spotkanie było zorganizowane dziewiątego lutego i dzisiejsze drugie.
Nie jest jego wina, absolutnie, tylko że mówię, że to jest wszystko chore, że się raptem sto coś zmieniło, a oni do dnia dzisiejszego nie wiedzą, na czym stoją i co mają robić.
Z informacji tutaj od prowadzącego wiem, że będzie jeszcze kolejne w miesiącu maju w szerszym aspekcie, gdyż będzie obejmował jak gdyby wymiar międzynarodowy.
To się, to się przepisy się zmieniły unijne dyrektywy. Tylko tyle, że nasi po prostu
Ponadto jestem zadowolony z licznego udziału dyrektorów szkół, szkół zawodowych naszego powiatu tomaszowskiego.
Nie, nie, nie.
W dniu dzisiejszym uczestniczymy w szkoleniu dotyczącym i właśnie wykorzystania samego bezpośrednio już narzędzia, jakim jest generator wniosków o płatność, ale oprócz tego mówiącym o później realizacji projektu, o ewaluacji projektu, o monitoringu projektu, o kontroli projektu, czyli to wszystko, co już później w praktyce jest potrzebne nie tylko do złożenia, ale do mm, samej realizacji. Takie szkolenia są z całą pewnością bardzo potrzebne. Wydział Funduszy Pomocowych zorganizował i, i chwała mu za to, bowiem no, propagowanie tej kultury projektowej w całym powiecie powinno być, nie ma się czego obawiać, tylko korzystając, co prawda to już takie ostatnie rozdania tych środków unijnych, ale korzystając z tych konkursów, które jeszcze zostały ogłoszone, warto naszych uczniów z całego powiatu tomaszowskiego wspierać środkami z Europejskiego Funduszu Społecznego.
Dzisiejsze spotkanie jest kolejnym spotkaniem z cyklu spotkań szkoleniowych, które organizujemy wspólnie z Regionalnym Ośrodkiem E F S-u z Piotrkowa Trybunalskiego. Akurat ten cykl szkoleniowy dotyczy działania dziewięć dwa. Jest to działanie, które dotyczy podnoszenia jakości szkolnictwa zawodowego. Chcemy, żeby te szkolenia przyczyniły się do tego, żeby Państwo ze szkół zawodowych jak najlepiej przygotowali się do aplikowania o środki unijne na projekty właśnie z tego zakresu. W szkoleniu biorą udział przedstawiciele szkół zawodowych, dyrektorzy, nauczyciele, osoby, które są zaangażowane w pisanie wniosków po stronie szkół, przedstawiciele naszego wydziału, ponieważ jeżeli będzie taka potrzeba, to będziemy też chcieli służyć pomocą szkołom, przedstawiciel zarządu. W dniu dzisiejszym przyjechał do nas pan Jakub Błaszczyk, który jest osobą bardzo doświadczoną, napisał już wiele wniosków o dofinansowanie i w dniu dzisiejszym przedstawia nam Cały zakres wniosku o dofinansowanie opowiada też o pewnych takich niuansach, które są istotne, kiedy wypełnia się wniosek o dofinansowanie, co może przynieść wyższą punktację. No i dał nam dużo materiałów i do, dobrych rad.
Już od kilku lat pracownicy szkoły korzystają z różnego typu szkoleń związanych z pozyskiwaniem środków unijnych na cele edukacyjne. Uczestniczyliśmy w licznych szkoleniach organizowanych przez Urząd Marszałkowski, w licznych szkoleniach organizowanych przez różnego typu firmy edukacyjne, a dwa lata temu sami poprzez Powiat Tomaszowski jako głównego beneficjenta wystąpiliśmy do Urzędu Marszałkowskiego o środki unijne z działania dziewięć dwa, priorytetu dziewiątego, to znaczy działanie dziewięć dwa przeznaczone są te środki na podniesienie atrakcyjności i jakości szkolnictwa zawodowego. Te środki pozyskaliśmy dla uczniów technikum numer pięć kształcących się w zawodzie technika usług fryzjerskich. Projekt nosi nazwę Szkoła Stylizacji i Wizażu. I tak jak jest sens finansowania Europejskiego Funduszu Społecznego na ten cel, tak faktycznie wydaje nam się, że ten cel główny spełniliśmy w stu procentach, a nawet w stu kilkudziesięciu. A to z jakiego powodu? Projekt jest adresowany do uczniów technikum. Oni owszem mają zajęcia zawodowe objęte programem nauczania, ale ponad ten program nauczania projekt zakłada realizację zajęć dodatkowych ze stylizacji, z wizażu, z języka obcego zawodowego, z prowadzenia małej firmy, wyjazdy na wycieczki, na pokazy, festiwale fryzjerstwa, spotkania z ciekawymi ludźmi. Rozpropagowaliśmy również tę ideę pozyskiwania środków unijnych dzięki realizacji tego projektu, organizując konferencję na temat wykorzystania właśnie i zaangażowania środków Europejskiego Funduszu Społecznego na cele edukacyjne w celu poprawy jakości kształcenia zawodowego. Zainteresowanie tym kierunkiem kształcenia z całą pewnością poprzez realizację tego projektu zdecydowanie wzrosło. W bieżącym roku szkolnym otworzyliśmy dwie pierwsze klasy kształcące w tym zawodzie. To chociażby taki wymierny efekt. Będzie można również zobaczyć pokaz umiejętności już praktycznych uczniów w ramach realizowanego projektu na Festiwalu Umiejętności, który będziemy organizować piątego kwietnia i na który wszystkich serdecznie zapraszamy. To taki mały tomaszowski festiwal fryzjerstwa. Ale jako że widzimy tę potrzebę nie tylko do tego zawodu adresować należałoby, To chcemy wesprzeć również kształcenie zawodowe w innych zawodach. I w, w ramach konkursu ogłoszonego w dwa tysiące jedenastym roku z działania dziewięć dwa znów na podniesienie atrakcyjności jakości szkolnictwa zawodowego w miesiącu marcu szkoła złożyła wniosek o dofinansowanie już dla kilku zawodów, bo i dla technika usług fryzjerskich, dla technika cyfrowych procesów graficznych, ale również dla zawodu artystycznego, ale zawodu plastyka dla uczniów liceum plastycznego. I znów szereg dodatkowych zajęć zawodowych, który, które nie są objęte programem nauczania, praktyki w ceramice Paradyż, różnego typu zajęcia warsztatowe, wyjazdy, zajęcia psychologiczne, terapeutyczne, które nie tylko wzmogą i pozwolą na podniesienie atrakcyjności na rynku pracy już później absolwentów naszej szkoły, ale również spowodują ich wzrost wiary w siebie i tym samym większy potencjał na rynku pracy.